W książce jest taki rozdział pod tytułem Gry rodzinne. I to teraz jak powiedziałeś, i to jest, wiecie co, taka fajna, fajna taka zajawka, powiedziałbym, bo tam w tej rodzinie po prostu nic się kupy nie trzyma, tak? Każdy z każdym w jakichś dziwnych konstelacjach poukładany, nawiązując znowu do kosmitów. I faktycznie w wielu rodzinach pewnie tak jest, tak? Że ludzie się nie rozumieją albo myśleli, że ktoś myśli coś innego i w związku z tym zrobili coś nie to, co ktoś myślał i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jaki jest patent w związku z tym, żeby uniknąć tego? Mówisz o swojej córce. Ludzie mają dzieci. Co powinni zrobić ci ludzie, których dzieci właśnie przyszły na świat, albo jeszcze są w tym wieku, gdzie ich świadomość dopiero się tworzy, buduje, rozwija, żeby właśnie unikać tego typu akcji, żeby oni już jako ten nowy człowiek, świeżo narodzony, patrzący zupełnie świeżym wzrokiem na rzeczywistość, był w stanie żyć tak, jak mówimy, żeby było fajnie żyć.
Dwie kwestie. Po pierwsze, za mały standard, jak żyć, żeby unikać tego typu problemów. I to jest tak, jak myśli właśnie większość ludzi. O rety, jak ja otworzę swoją własną firmę, to istnieje lęk, że stracę pensję, którą mam. Jaka by nie była, obojętnie czy się leży, 2000 się należy, wiesz, na tej zasadzie. To jest niski standard. Wypuść go do przodu i nie skupiaj się na tym, w jaki sposób zrobić, żeby unikać problemów. Skup się na tym, i to jest drugi moment, w jaki sposób ty, pracując nad sobą, automatycznie inspirujesz tych, których masz dookoła. Nie do uniknięcia jest proces modelowania, gdy dziecko patrzy na ciebie i się uczy od ciebie. To jest nie do uniknięcia. Ono będzie mówić tym językiem, co ty, tą intonacją, co ty, i ono będzie mówić albo uwierz w siebie, albo uwierz w siebie. Ono to zmodeluje, wszystko weźmie. I teraz weźmie, bo ma czysty umysł. Niektórzy nazywają go również naiwnym. Ono nie ma możliwości wybiórczych tego, co jest dobre, a tego, co jest złe, bo nie ma jeszcze wewnętrznie zbudowanego wskaźnika odniesienia. I teraz, jeżeli ja odkryłem, że jak ja jestem dla siebie większą inspiracją, to mogę bardziej pomagać światu, to odkrywam, na czym polega słowo pożyteczny. Ja jestem bardziej pożyteczny dla nich, gdy ja jestem poprawiony, naprawiony i rozwinięty w taki sposób, jaki ja uważam za stosowny, niż w momencie, gdy ja coś robię na przykład pod publikę. Bo tym systemem, jak ja jestem sobą, to ja mam gwarancję, że oni albo wezmą, albo nie, ale to nie ma żadnego znaczenia. A jak ja się zmieniam pod to, jaki jest świat, to wtedy nie będę miał prawdziwych relacji. To między innymi jest opisane w grach rodzinnych. Widzisz, ja odkryłem, że Jest masa rodzin, w których ludzie w ogóle się nie znają. Oni żyją ze sobą 30 lat i byłem teraz w Kolumbii w październiku i rozmawiamy z jedną dziewuchą i ona mówi, bo ja się boję jako matka, a ja okej, osobowość, tam też było o tym, osobowość matki, wiadomo, że tworzy dzieci. Ja się boję jako matka, co będzie z moimi dziećmi i robi taki gest. A ja patrzę na nią, no i tak wiesz, baba z 50 już strzeliła, no nie? Co prawda tam nos zrobiony, okej, walory intelektualne też, podkreślona egzystencja, wszystko po kolumbijsku dobrze. I jednocześnie mówię do niej, a chodźcie teraz, zrobimy jeden numer, popatrzcie na kalibrację, możesz jeszcze raz wykonać ten gest, a ona, ale jaki? A ja właśnie ten, a ja, ile lat mają twoje dzieci? A ona, 18. I teraz ja patrzę na nią i mówię, zobaczcie, kogo ona trzyma na rękach. I teraz w jej głowie ona dalej ma obraz niemowlęcia, w związku z czym przez 18 lat ona nie uaktualniła obrazu swoich dzieci i nie zauważyła, że dziecko już nie jest dzieckiem. Jak znajdziesz mi rodzica, który to potrafi uaktualniać od tak, to mi powiedz. Większość rodziców przechodzi przez schemat, to ty już nie jesteś małym dzieckiem? Oni nie, mamo, mówię barytonem, mam 6 dych. I teraz, i nagle ona do niej dociera, że ona ma 18 lat w plecy. A to i tak jest nic, wiesz, jak rozmawiasz sobie z ludźmi i mówisz, niedawno pracowałem z jednym facetem, ma pod 60 i rozmawiamy i ja mówię, a tamto przekonanie. Mówi, no boję się, że mnie żona zostawi, a ja, no i co z tego, przecież byłoby fajnie. On, ale ja nikogo już nie znajdę, a ja dokończ zdanie, muszę mieć kogoś po to, żeby on, no po to, żeby być mężczyzną, a ja, ale zniekształcenie, co? Żeby być mężczyzną trzeba kogoś mieć. Weź to powiedz synkowi, który ma 2 lata i powiedz, nie masz nikogo, nie jesteś facet, a on, aaa! To są, i ja mówię, kiedy się tego nauczyłeś? I on tak szuka, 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 szuka i mówi, widzę scenę w przedszkolu, mam 5 lat, bawię się z koleżanką, podchodzi baba i mówi, tak się nie bawią prawdziwi mężczyźni. No, to paskudna instalacja, notabene. Myślę, że tak się bawią nieprawdziwi faceci przez jakiś czas. Natomiast jego przekonanie miało 60 lat minus 4, 56 lat w plecy. To jest tak, jakbyś miał komputer, włączał, a tam taki dobry system operacyjny z Commodore 64, no nie? To jest coś w tym stylu. I tak ludzie żyją. Ale nic dziwnego, nikt ich nie nauczył w szkołach myślenia, bo po co? Przecież lepiej się uczyć budowy pantofelka. Lepiej się dowiadywać, jaki jest rocznik statystyczny na geografii, ile węgla się wydobywa. Wiesz, to są fascynujące rzeczy, no nie? Przydatne w życiu. Oni dlatego algebrują rano, logarytmują w południe, wieczorem całkują. Mówi, o, naleśnik, oblicze, obwód. Radian, kanapki. No nie, wiesz, gdyby chociaż ktoś im powiedział, wzięliby tego Gucia, co powtarzał na studiach, no nie? Wzięliby i powiedzieli, powiedz im, że sinusoida to jest prawo emocjonalne, że to jest rozłożone w taki sposób, że jest sobie intensywność emocji, jest czas trwania. Powiedz im, że te emocje idą w taki sposób. Teraz naucz ich kotwiczenia na tym. Powiedz im, że prawo Archimedesa o wyporze cieczy to jest coś takiego, że jak ktoś cię złapie za rękę i zaczyna cię ciągnąć, to im bardziej ciągnie, tym większy opór stawiasz. Weź im powiedz, żeby się nauczyli, że w momencie, gdy później wrócą do domu i powiedzą, odkryłem coś ważnego dzisiaj, chciałem cię zbawić.
A ona spojrzy na niego, jego partnerka i powie, czuję połączenie z Bogiem, poczekaj. I powie mu coś takiego, to im bardziej on będzie chciał ją zmienić, tym bardziej ona będzie stawiała opór. Gdyby to chociaż wyjaśnili, to nie było coś innego. Fizyka była oderwana od życia. Więc ich pytasz, jaki jest wzór na prędkość? Ja nie pamiętam, ale czuję, jak naciskam pedał. Oni, jaki pedał? Jak mnie nazwałeś? Bo nikt im nie powiedział, bo nie zostali tego nauczeni. Więc ta edukacja ma miejsce dopiero w chwili, gdy my zaczynamy się orientować, że zaraz, zaraz, zaraz. Ten pierwszy raz z dziewuchą to był zupełnie inny niż w filmach, co żem oglądał. No, zupełnie inaczej wyglądało. Później małżeństwo, no niby przeczytałem, że mężczyźni są z Saturna, a baby są z Gorzebądzia, ale jeszcze jednak to nie działa, bo korzystają z książki, żeby nauczyć się żyć. Jedynym sposobem nauczenia się życia jest życie, nie ma innego. Większość ludzi nawet pyta, jaka jest misja w życiu. To jest nawet błędne. Jaka jest misja w sikaniu? Sikanie, a w piciu picie, a w życiu? Życie. Jemy po to, żeby się najeść, pijemy po to, żeby się napić, to powinniśmy żyć po to, żeby się nażyć. Ale większość żyje po to, żeby się nachapać. A jednak po to powinniśmy chapać.
To ciekawe, bo faktycznie niektórzy jedzą po to, żeby przytyć, niektórzy jedzą po to, żeby schudnąć.
Właśnie na tym polega dowcip, no nie? A nikt nie je po to, żeby się najeść. To jest najlepsze. Bierzesz sobie bulimiczkę i ona... Później robi... Już nie jest bulimiczką, teraz będzie anorektyczką, no nie? Mówię, ja zmieniam profil. Idzie do szpitala i mówi do lekarza, wie pan co, ja jestem strasznie gruba. A on, ona, nie dmucha pan tak mocno, bo się przewraca. No. Nie, nie, zmusimy panią do tego, żeby pani brała kroplówkę. Więc przychodzi później, opowiadam ci taką, no.
Dobra, wiesz co, bo sorry, że ci przerwę, bo ładnie pojechałeś, no nie?
Nie żebyś nie robił tego wcześniej.
Natomiast słuchajcie, mam takie wrażenie, że tak naprawdę mówimy, że życie daje nam doświadczenie i tak naprawdę żyjemy, żeby żyć, zbieramy to doświadczenie, które życie nam przynosi i fantastycznie, tak? Tylko tyle, że właśnie to doświadczenie przynosi nam pewne przekłamania, pewne generalizacje i zniekształcenia, w których świadomie czy podświadomie uczestniczymy.
Nieprawda? Nieprawda, to nie życie przynosi takie doświadczenia, tylko nasz umysł interpretuje tak doświadczenia. Mózg zajmuje się halucynacją, to jest jego robota. On nie ma dostępu do faktów, on zajmuje się fantazjowaniem. W związku z czym podchodzi facet do kobiety i mówi, najpierw przychodzą i mówią, Mateusz, powiedz, jak to zrobić, żeby podejść do niej i nie być odrzuconym? I to jest w ogóle pierwszy schemat, bo ja nie wiem, jak się trzeba podrzucić, żeby zostać odrzuconym. Mówię, powiedz, co by cię odrzuciło? On, no jak to co, jak nie zachowa się tak, jak ja chcę. A ja, aha, na przykład on odwróci głowę. I wtedy mówisz, czyli czujesz się odrzucony, jak baba ma nie taką trajektorię ruchu szyi.
I teraz oni, to jest ten paradoks, oni nie idą po doświadczenie z punktu widzenia podszedłem, czego się dowiedziałem, że w momencie, gdy mówię do niej cześć, jestem Gucio, chciałbym cię poznać, to w momencie, gdyby tego się nauczyli, dostaliby czysty feedback z doświadczenia. Oni robią coś innego. Oni wracają i mówią, odrzuciła mnie, nikt mnie nie kocha, mam małego dzyndzla, ale za to mam okulary, jestem inteligentny. I studiuję prawo. <laughs> Oni nie wyciągają wniosków z doświadczenia. Oni interpretują doświadczenie. I to jest to, gdzie są zniekształcenia, interpretacje, usunięcia, generalizacje. Samo doświadczenie czyste jest czyste. Czego się dowiedziałeś? Że jak dotknę palnika, to parzy. Ale na pewno dzieciak nie ma schematu, dotyka palnika, parzy się i mówi, nie no, w ogóle nie mam talentu do dotykania palników, no. Ale gwarantuję ci, że jest masa dorosłych, którzy to zrobią. Pójdą na lekcję śpiewu, zrobią aaaa! Ktoś im powie, nie masz talentu, oni nie mam talentu i nigdy nie dotkną po raz kolejny zeszytu z nutami. Właśnie, doświadczenie samo w sobie jest czyste, czyściutkie. Jest totalnie neutralne również. A ile ludzi się boi doświadczeń, bo uważa, żyjąc w moralności, że są złe i dobre.